Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony NateQ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagrałem sobie w Pet Simulatorka, oczywiście w nowym update'cie Steampunk, który naprawdę dodał dużo nowości, nowe mapy, nowe jajka i inne. Ale przed startem odcinka zachęcam was do zostawienia łapencji w górę i dzwoneczka z subskrypcją, żeby być na bieżąco. Jakiś oczywiście miły komentarzyk jeszcze. No i lecimy z odcinkiem. Zacznijmy od tego, że ogólnie cały update jest naprawdę mocarny, bo zostały dodane takie coś jak Steampunk, to jest pierwsza mapa, a druga to jest taka wielka skrzynka, której nie mogę odblokować, bo mnie nie stać. Niestety. Zostały też również dodane nowe w sensie to są potki różne, takie, wiecie, rysunki i takie coś Coin Mult, czyli teraz naprawdę, szczerze, wchodząc w Exclusive Shopa, to jest takie coś jak dwa razy coin, coś takiego. Jest takie coś? Nie, ale jeśli będziemy mieli prywatny serwer załóżmy, że ma 8 osób, robicie sobie 8 kont, dodajecie się znaj, to jedna osoba to jest już jakby dwójeczka dodana zostanie, czyli 7 razy 2 to już macie 2,4 razy coinów, a jak będzie jeszcze ten event za tydzień kolejny x2 coiny, to macie 4,4 coiny. Więc mocarnie. Naprawdę mocarnie. I to nie musi być jakiś gościu, nie musicie sobie tych kont dawać na maksa czy coś, tylko żeby oni byli na serwerze. Ja na przykład mam lepszego coinboosta, bo jest tutaj na serwerze ktoś, więc naprawdę update jest kozacki. Ja wam pokażę zaraz, jakie są nowe jajka oczywiście. Oczywiście w sklepie są nowe exclusive pety. Game Passy cały czas takie same. Nic się tu nie zmieniło w sklepie prawie. Oczywiście jest nowa ranga. I mega się cieszę. W końcu, nie? <laughs> I oczywiście są te dwie nowe mapy, jak już mówiłem. Jest tam skrzynka. Nie wiem, ile ona ma, ale przeczuwam, że możesz kończyć tryliony i zaczynać kwadra, coś takiego, nie wiem. Ja w ogóle jeszcze tamtej wcześniejszej skrzynki w życiu nie zniszczyłem, bo ja cały czas tutaj solo gram. W sensie, że ludzie tam nie biją tej skrzynki, więc nie dałem rady niestety. Dobra. My już trochę tego mamy, więc lecimy zrobić opening. Okej, i no, otwieramy jajuszka. Pyk. Podgłośnie trochę tutaj.
Ducky Magican. I jajko ostatnie? Steampunk Crocodile. Dobra, ile ich mamy? Raz, dwa, trzy takie. Trzy takie i dwa takie. Jakbym zrobił te trzy i później te dwa, a później te trzy, to jedno z tych by wyszło, więc jest git. Ja sobie jeszcze tutaj na szybkości ściszę giereczkę. A, bo nie, dobra, jest git. I lecimy do shopu. Właśnie te pety sobie ulepszyć, może jak to tam nazwać. Przewalić znaczy, spalić, dokładnie tak. Palimy te pety. Patrzcie. Mówiłem, a teraz, żeby jeszcze tak na dobitkę człowieka, to jeszcze to trzeba spalić. Dokładnie. I teraz, żebym nie miał humoru przez cały dzień, to jeszcze to. Widzicie? I to jest taktyka, gdzie zawsze umiecie spalać, bo to jest naprawdę dobre. <laughs> XD. Dobra, ale również chciałbym też spalić jeszcze Happy Computerka, żeby nie było tak dobrze. Ogólnie, więc można jeszcze go spalić w sumie. O, widzicie? Jak fajnie. Jeszcze tego... Nie, dobra, już więcej rzeczy nie będę tracić. Nieważne, dobra. I oczywiście nam tutaj się nic nie zmieniło, ale jak wejdziemy sobie do shopu, to ogólnie... Czekajcie, coś sprawdzę nawet, bo ja tego nie wiem. Bo tutaj... Czekajcie, czy coś się tutaj zmieniło? <clears throat> Mi się wydaje, że można już mieć 20 petów naraz. Czekajcie. Co jest? Mega dużo rzeczy zostało dodane. <clears throat> Nowe jakieś mytykale. Co? Egzysty mają, dobra, nieważne. 155 osób ma tego mytykala już. Dobra. Jest git. I ogólnie... Czekajcie, tutaj trzeba wejść dokładnie na Steampunk. I ogólnie są nie tylko te nowe jajuszka, są takie też. Zobaczcie sobie. Czekajcie, ja to zobaczę. O, są takie jajka i pety po prostu są... Ej, chwila, chwila, chwila. Tu jest ten pet. Wygląda jak taka jakaś rurka. Co tu? Czekaj, czekaj, czekaj. Widzowie, jak coś chcę zobaczyć. Proszę, żeby mi to dropnęło, bo ja chcę coś zobaczyć. Toy Mouse. Nie, ale chwila. To? Czy coś się tutaj...
Chwila, bo coś tu się chyba stało. Ta gra bardzo mnie zadziwia. Patrzcie, tu jest taki krokodyl dziwny. Identyczny. A tutaj mamy identycznego. Widzowie, ja teraz idę farmić i ja zobaczę, czy mi wyleci z tego. Uwaga, czary mary, czary mary, ostatni raz otwieram to. Przewaliłem już z 3 miliony tych coinów. Jest w końcu Steampunk Crocodile. Chwila, czekaj, co? Widzowie? Ten ma tak... Ten jest taki dziwny. Chwila. Widzowie, właśnie coś odkryłem. Że najbardziej to w tym update'cie się opłaca to otwierać. Przecież to jest to samo. Nie mogę, no. Zagrałem nie troluję. Ale no chwila. Razy 2 to jest 82 miliony. Co tu się dzieje? No przecież ten jest chyba lepszy nawet. Nie wiem, co tu się właśnie wydarzyło. Ale taki mi dropnął, więc żebym nie miał się z czego cieszyć, to idziemy przewalić fajne PT. Pecisze właśnie, dokładnie. PT, dokładnie, dokładnie. O, takie trzy. I cyk, patrzcie. I cyk, przewal. O, udało się jednak. Ale to tak być nie... Chwila, 36 milionów. Te dwa są nawet dobre. Tego Toy Mouse'a bym w sumie zostawił. Bo wygląda słodziusio. Moje pety wyglądają słodziusio. I ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale jak wejdziemy sobie tutaj, to macie takie coś jak Twittera, więc 50 expa, opłaca się. Dobra, ale co tutaj jest? Czekajcie. Jaka tu jest topka? Gdzie jest ząb na przykład? Ząb, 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 ząg. Ile trzeba mieć? Przepraszam. Top 1 to jest plan B. I on totalnie odskakuje od nich. I szczerze, jakbym był raz, chociaż przez sekundę top 1, to jakbym przestał grać, to bym chyba nigdy już nie spadł. Jakby nie było update'ów już. Ogólnie jak, wiecie, to się skończy, nie będzie update'ów, to po prostu ludzie zaczną robić sobie na przykład takie całe EQ Dark Matterów i skończą grać. Ja przynajmniej tak zrobię. Okej. I ogólnie, nie wiem, czy wiecie, ale przez tego Game Passa, ja wam go pokazuję. Czekajcie. Dokładnie ten. 1300 Robux.
Czyli macie 1300 Robux, otwieracie tylko te jajka, żadne inne, tylko te. Macie dużo, 2% szans na niego. Z jajka za niecałe 500 tysięcy, a tutaj macie 2% dla niego na jajka powyżej 1,5 miliona. To jest totalnie nieopłacalne. No i tak wam dropnie to, to czy to, to to jest gorsze niż taki Rainbow, załóżmy. Więc najbardziej się opłaca te otwierać. Nie popełnię tego błędu. I będę otwierał tylko te. I ogólnie stare pety są też mega dobre, więc opłaca się otwierać bez boostów je, żeby mieć takie dark matery albo chociażby takie. Ja sobie zaraz zrobię z tego dark matery i sobie to pootwierać. Ja wam nawet pokażę, że fajnie się otwiera takie jajuszka, bo są emocje, są fajnie bardzo. Sobie trochę pozbieram. Albo w sumie niech będzie na biedno jakąś skrzyneczkę otworzymy, żeby zachęcić dalej. O, otwórzmy takie coś. Za 27 tysięcy. Golden Cyborg Bunny. Okej, otwórzmy też sobie to. Takie fajne neonowe. Teraz mamy dwa pecisze do wywalenia. Więc dozbierajmy sobie trochę. 10 kafelków. I zrobimy sobie magicznego fuse'a, widzowie. Bo ja tutaj, ja przyznam się, ja się mega znam na fusach. Jestem pewien, że z takich najlepszych petów, których nikt nie ma jeszcze, dropnie mi jakiś Technocat, załóżmy, dobra. I teraz pokażę wam, lecimy sobie tutaj do plaży. Mamy takie pecisze, Cyborg Panda, Cyborg Bunny i Cyborg Ducky. To wygląda teraz następująco. Raz, raz, raz. O, Technocat, dobra. I czekajcie, Cyborg Pan. Okej. Cyborg Panda. Super. A więc ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, strzelenia łapencji w górę. I to tyle. Do następnego. Pa, pa!